Witam Was dzisiaj, Arek z tej strony. Dzisiaj zerknę, czy tak, zamknięte. Dzisiaj mam M P sto dziewięćdziesiąt, drukarkę wielofunkcyjną, atramentową Canona sprzed kilku ładnych lat. Ja pamiętam chyba w dwa tysiące dziesiątym roku lub przełomie, tak, dwa tysiące dziesiąty, kupiłem coś takiego do testowania wkładu, a mianowicie wkłady o oznaczeniu bardzo, bardzo stare, ale nadal są w sprzedaży, o oznaczeniu chyba, no właśnie nie wiem, nawet nie spojrzałem, no, wy-, wysuńcie się. czterdzieści i czterdzieści jeden, zobaczcie, coś takiego. One są nadal w sprzedaży, ja je nadal sprzedaję, natomiast urządzenie będzie miało już około trzynastu lat od swojej produkcji, bo no, jest starszym urządzeniem. Ono się dość dobrze zbierało, natomiast jeżeli chodzi o, o no, szybkość, tak jak każdy Canon, kwestia przygotowania. Ja dzisiaj pozwoliłem sobie na sześćdziesięcioczterobitowym Windowsie siedem to zainstalować. Nie pa-, sprawdzałem wczoraj na dziesiątce, ale też, też nie ma jako takowego sterownika, który, który by się doinstalował i tego nie sprawdzałem dalej. Natomiast w tym przypadku tutaj sam test wydruku, w tym przypadku, o, zobaczcie, co się dzieje, bo wyświetliło się, a może to będzie fajny case, wyświetliło się E pięć. <laughs> E pięć niestety może oznaczać tylko jedno. No spróbujemy to zresetować, bo pokazał, jakoby głowica była uszkodzona. Nie wiem, czy ona pójdzie w tym momencie. Piątka powoduje to, że jednak głowica jest nieczytelna dla sprzętu? Nie, to było tylko stricte takie przepełnienie. Nie. Niestety nie. Nie można rozpoznać kasety z tuszem kolorowym. Zobaczcie, wyciągnąłem, wyciągnąłem ją z drukarki, żeby zobaczyć, co to jest i głowica przestała automatycznie odpowiadać. No, jest to domena sprzętów starszych. Spróbujmy przetrzeć tą elektronikę. On jest co prawda już wykończony, ten kolorowy, ale może klient nie drukuje na, na kolor, na kolor przede wszystkim. Zobaczmy, czy teraz takowy sprzęt, y, błąd się wyświetli. Nie, teraz takowego błędu nie ma. Wyskoczyła jedynka, czyli wystarczyło wyczyścić elektronikę. Wyskoczyła jedynka, co prawda one są wykończone elektronicznie, mrugają. I czyli nie ma się co stresować. Zainstalowano lub wymieniono kasetę z tuszem. Stany, zauważcie, są minimalne. Ok, klikamy, drukuj stronę testową, zobaczymy, jak ona sobie radzi jeszcze, ta drukarka po trzynastu latach. Natomiast trzeba, można by było się pokusić i ja się chyba pokuszę o sprawdzenie. No czarny sobie rewelacyjnie. O sprawdzenie radzi. Jeszcze jedna. Nie ma przesunięć, jest tłusty. Są to zamienniki, które też u mnie klient kupuje. Dwa razy wypuścił, bo wcześniej wypuściłem stronę, ale pokazywał nam błąd. W porządku. Ale ja spróbuję teraz wziąć i głowicę, tą, która tam jest, uzupełnić tuszami Canona, które gdzieś tutaj są. Gdzieś te tusze Canona tutaj mam.
I można by było sprawdzić, jak zadrukuję i czy tą głowicę dam radę udrożnić. No może być tu ciekawe. No już dość stara jest i sprawiała, zauważcie, problemy po wyciągnięciu i osadzeniu jej ponownym. Pokazała błąd. Więc może być różnie z nią, ale sprawdźmy. I ona nam się wysunie. Ja zrobię co trzeba. Zobaczę, czy jest drożność tej głowicy. Bynajmniej jest to zamienny wkład o oznaczeniu C L czterdzieści jeden, ale nie był jeszcze napełniany, nie był grzebany. Dysze widać. Zaraz ocenimy, czy to w ogóle warto. Nie są jakoś nagminnie wygięte. Chociaż wiecie co? No sprawdźmy. Tuż tam w strzykawkach widzę, że są. To może na próbę sprawdźmy, czy otwory producent tego zamiennika przewidział, czy ściągały. Nie. Trzeba by było ściągnąć cały kapsel, bo niestety nie przekujemy się. Nie przekujemy się. Pozostaje nam rozwiercenie wkładu i sprawdzenie, bo można go rozklejać. Zauważcie, on już był rozklejany, bo jest to zamiennik, czy on był już robiony. Przy ponownym wklejeniu zamiennika nie jest to tyle kłopot, ile, już Wam tłumaczę, ile by trzeba było bardzo dobrze wyczyścić yy, stary klej, żeby to skleić. Co ja robię w takim przypadku? No w takim przypadku ja sobie zakupiłem już dawno temu, akurat nie do tego, precyzyjną frezarkę. Nawiercam otwory. No przecież nie musicie mieć czegoś takiego. W każdym domu coś podobnego się znajdzie. Małe wiertełko. Trzy cele, w którym robię otwory. Bardzo łatwo później trafić z kolorami. A dlaczego? A dlatego, że bardzo łatwo jest zdefiniować. Po samym nawierceniu widzimy czerwony, widzimy żółty. Mam nadzieję, że to widać. Wyczyszczę trochę ten wkładzik od tej strony, te papruchy i ten. I teraz mamy, zobaczcie, czy zauważycie, a się ukurzyło. Mamy czerwony, to widać, żółty, i przepraszam, żółty z prawej strony, tą gąbkę, mam nadzieję, że kamera może wychwycić, bądź też nie. Żółty z prawej strony, czyli jak trzymamy wkład czterdzieści jeden, czerwony, żółty, niebieski, trzy barwy, żeby się nie pomylić, możecie się na tym wzorować. Nie pomylicie się. W H P kach jest to czasami różnie skonstruowane, ale W, w tego typu wkładach kanonowych nie widziałem całkowicie, żeby było to inaczej. Nie jest Wam potrzebna taka, taka frezarka precyzyjna, broń Boże. Ja ją kupiłem do rzeźbiarstwa <laughs> różnych innych rzeczy. Natomiast sprawdza mnie się doskonale w różnych takich zadaniach. No dobra, wchodź tutaj. Jak na złość, kurwa, nie chcę się zamknąć. No dobra. Pozostały nam, pozostało nam tylko i wyłącznie uzupełnić ten wkład. Klip do Canona mam. Ja to zrobię na sam początek niewielką ilością. Bo one są dość chłonne, ale zauważcie, że później można dowolnie, dowolnie je napełniać. Nie sądzę, żeby cokolwiek nam wylatywało. Naklejkę wkleję, ale najlepiej odsysać to właśnie klipem, który jest przygotowany do Canona, a to z tego względu, że fajnie dociska i można oddesać od spodu ten nadmiar. No. Nie wiem, jak on jest mocno wyschnięty też. No coś idzie. To po ciśnieniu było czuć. Zauważcie, że wyleciało dość sporo powietrza i atramentu i może nie będzie źle. Niebieskiego to ja muszę jeszcze dolał, bo widzę, że jest kiepsko z nim. Niebieska barwa. Będę musiał wziąć ten mój, ten sam atrament, co użyłem do Canona. Canon, Canon, Canon. Jest. Jest Canon. Jest Canon pod kątem. Tego atramentu dość sporo w te wkłady wchodzi. Zauważcie, że jednak yy, czerwony, ten na środku najlepiej odbija. A mimo wszystko bym mu dolał jeszcze żółtego. Większą ilość, jak już odbija. Też tak napełniam, ale też nie wiem, czy jak on się teraz elektronicznie zachowa. Pod kątem, żeby jak najbliżej bąblołamacza. No lepiej to wygląda.
I niebieski już wstrzyknąłem wcześniej. Dobra. Jeszcze raz spróbuję pobrać i odessać. Spróbuję przez maszynę, ona ma mniejsze ciśnienie. Czerwony już nam tutaj wychodzi dość ładnie. Największy problem to mam, zauważyłem, z, żół-, z żółtym i z tymi pośrednimi barwami. Żółty i niebieski. Teraz widzę, że tego niebieskiego się więcej wysączyło. To jest lepiej, ale myślę, że ten wkład i tak dość sporo widzę wystał. Czerwony już się pojawia z dość grubą krechą. No zobaczmy, przecież co nam szkodzi sprawdzić. Jest to replacement, który i tak coś niezbyt dobrze pluł. Ok. Teraz pytanie, czy zadziała w tym momencie, jak ja go tutaj wmontuję, czy nie wyświetli nam błędu żadnego? Czy się cofnie ładnie? No nie ma, nie ma błędu. Także nie wyrzucił błąd. Zróbmy wydruk testowy. Tu w Windowsie powinna się nam pojawić, jakby nie było, dobra zainstalowano, tak jest. Jakby nie było, kolorowa flaga Microsoftowa. Zobaczymy, czy cokolwiek barwy wypluje. No jest to niezbyt fajne, tak jak wspomniałem wcześniej. Nie było nic, mamy trochę czerwonego, więc większą ilość żółtego, natomiast barwa niebieska jest kiepskiej jakości. Ja w tym momencie co mi pozostaje, jeżeli już robię, żeby tu nie pozostawić tak samopas, poleży sobie w płynie i, i przyjrzymy się, jak penetrując za jakiś czas powinna nam się ta krecha gruba odbić. Zauważcie, yy, żółty jest najlepszy, najlepszy, najlepszy ma takie odwzorowanie tej barwy, natomiast jeżeli chodzi o, o dwie pozostałe, to nie. Poleży sobie w płynie przez jakieś trzydzieści czterdzieści minut. Ja to spróbuję później odessać i sprawdzić, jaki jest wydruk. A ewentualnie można zawsze wymienić ten wkład, ale tak jak wspomniałem, do Canonów są, no wkłady są drogie.
Tanie nie będą, taniej tylko było, jak to teraz się wszędzie mówi, że panie, taniej, tanio to już było. I sprawdzimy, jaki będzie efekt. Drukarka nam ruszyła bez najmniejszego problemu, pomimo swojego sędziwego wieku i działa. Zauważcie, na czarnym bardzo dobrze, wystarczyłoby zmienić kolor, ale spróbuję go uzrożnić. Ten case Wam się przyda do udrażniania, może inaczej, do napełnienia poprawnego czterdziestki jedynki. W sytuacjach, jak napełnicie i ona dłużej stała, widzicie, że jest problem z uzyskaniem drugich barw. Do tego jest przydatny ten klip i płyn udrażniający. Printworld Sklep, tam to oczywiście wszystko znajdziecie. To była reklama. Dziękuję za atencję. M P sto pięćdziesiąt nadal drukuje, pomimo tego, że dekada już dawno minęła od daty produkcji tego urządzenia. Bardzo dziękuję za atencję. Zapraszam do kolejnych komentarz, subskrypcja. Dziękuję za atencję. Dzięki, cześć.